Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft najnowszą, czyli 1.7.5 X-Raya. I co trzeba zrobić? Trzeba pobrać X-Raya z internetu. I zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne TUTy. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl. A teraz sobie pobierzemy plik i X-Raya pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie troszkę niżej i tutaj zaraz na samym początku jest sekcja Downloads i jak widzicie, jest na wersji 1.7.2, 7.4, 7.5. Oczywiście pobieramy na wersję 1.7.5 tutaj stąd. Tutaj jest wyraźnie napisane, że te mody są kompatybilne z Forge'em, Optifine'em, Rei'sem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ten mod jest na razie z niczym niekompatybilny, bo nic nie ma, ani Forge'a, ani Optifine'a, ani Rei's Minimap. Także nie pytajcie, dlaczego nie działa z Forge'em, bo nie ma Forge'a po prostu. Ja pokażę doinstalowanie do Too Many Items, który już wyszedł na tę wersję i już przedstawiłam filmik, o czym Wam jeszcze wspomnę. Jeżeli zjedziemy niżej troszeczkę, to tutaj jest Configuration. I tutaj jest pokazane, co trzeba zrobić, żeby móc latać, bo ten mod dodaje również możliwość latania, ale w wersji, kiedy wejdziemy po raz pierwszy, latanie jest wyłączone tutaj. To false znaczy, że jest wyłączone. I trzeba to false zamienić na true. O tak. I pokażę Wam potem, gdzie to się robi. W każdym razie, o tutaj, tu jest napisane właśnie, że trzeba wejść do odpowiedniego pliku w folderze .minecraft. Ale to Wam pokażę jeszcze, tylko tutaj już nadmieniam, że można latać, ale jest to wyłączone na początku. Także pobieramy tutaj przy 1.7.5 download.
No i jak mamy pobrane, możemy zainstalować i tak jak już wspomniałam, doinstalowuję, pokazuję tę instalację jako doinstalowanie do już wcześniej zainstalowanego na wersji 1.7.5 moda Too Many Items, który był pokazany, którego instalacja była pokazana w filmiku Pomocne TUTy 291. Jeżeli jesteś osobą, która ma non-premium, to i nie wiesz na przykład, skąd wziąć launcher, to launcher non premium przedstawiona jest instalacja i pobieranie w filmiku Pomocne TUTy 292. Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować X-Raya? Trzeba wejść do folderu %appdata% przez roaming, znaleźć folder .minecraft, który mieliśmy już, w którym już instalowaliśmy Too Many Items. A jeżeli nie instalowaliśmy Too Many Items, to musimy sobie uruchomić Minecraft i wtedy nam się stworzy folder .minecraft w %appdata%. Ale tak jak wspomniałam, ja pokazuję jako doinstalowanie do już zrobionego, już zainstalowanego Too Many Items. Dlatego mam tutaj ten folder. OK. I ten folder właśnie .minecraft sobie kopiujemy gdzieś, nie mam tutaj tego, gdzieś tu mam. Sobie kopiujemy gdzieś, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się okazało, że instalacja się nie udała. OK, teraz instalujemy X-Raya. Otóż mamy właśnie ten folder .minecraft tutaj. Jeżeli instalowaliście razem ze mną Too Many Items, to w nim znajduje się Too Many Items, a jeżeli nie instalowaliście Too Many Items i jest to wasza pierwsza instalacja, to zanim zainstalujecie X-Raya, najpierw musicie uruchomić po raz pierwszy grę na wersji Minecraft 1.7.5 i wtedy stworzy Wam się ten folder .minecraft. Także bez folderu .minecraft oczywiście nie zainstalujemy X-Raya. Ok, co teraz robimy? Jak już mamy folder .minecraft, to klikamy dwa razy przyciskiem zwykłym lewym na X-Raya. Zwykłym lewym. I wtedy nam się pokazuje coś takiego. I jest wyraźnie napisane, że jeżeli macie inną wersję niż 1.7.5, to to Wam nie zadziała. Zatem trzeba mieć właśnie ten folder .minecraft tutaj. No i się pyta właśnie, co zainstalować i jak to nazwać. Więc tak, to zostawiamy tutaj tak, jak jest. Albo nie, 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 sorry.
Tutaj klikamy strzałką i jako że ja w folderze .minecraft, tak jak Wam mówiłam, versions, mam Too Many Items zainstalowane i chcę doinstalować do tego Too Many Items, to tutaj w tym miejscu wybieram to właśnie, dokładnie to samo co tutaj. To. A jeżeli Wy nie macie, macie tylko to, no to wtedy bierzecie tylko to. Także jeżeli zainstaluję do tego, to będę miała jakby osobno. Osobno będę mogła sobie wchodzić na Minecrafta z X-Rayem i osobno na Minecrafta z Too Many Items. Ale jako że chcę mieć te dwie rzeczy razem, i Too Many Items, i X-Raya, to wybieram Too Many Items. Dlatego ja wybieram to. I będzie to nazwane, bo to po prostu powstanie tutaj kolejna wersja. I będzie nazwana 1.7.5 XRay. Mogę tutaj dopisać, że XRay i Too Many Items na przykład. XRay Too Many Items. I tutaj klikam Patch. I tutaj nam pracuje i jak widzicie, zrobiło tę właśnie wersję. Jest zainstalowany z sukcesem. OK, zamykamy. Mamy zainstalowane, więc wchodzimy do Minecrafta. Włączamy launcher. I jeżeli byście instalowali do samego 1.7.5 bez Too Many Items, to tak samo stworzyłby się Wam nowy folder, tyle tylko, że no dobrze, tutaj już miałam. O kurczę, nie wyrzuciłam tego. Jak to Wam teraz pokazać? Ok, sorry, miałam trochę chwilę, ale już wszystko jest i mogę Wam dalej pokazywać. Otóż, co robimy teraz? Jak już weszliśmy do launchera, to miałam przedtem już wybrane Too Many Items, profil Too Many Items, no ale teraz chcę, żeby sobie wybrać profil Too Many Items razem z X-Rayem. Zatem, co robię? Tutaj nie mam tego, więc muszę stworzyć nowy profil. I nowy profil będzie Xray Ray Too Many Items, tak się będzie nazywał. No i teraz muszę use version wybrać, tą właśnie, która nam się stworzyła tam przedtem, XRay Too Many Items 1.7.5. Ok, tutaj. I teraz mogę zasejwować. I od razu nam się wybiera XRay Too Many Items, XRay Too Many Items. Teraz możemy grać, sprawdzić, czy XRay się pojawi i Too Many Items, żeby też było. A jeżeli oczywiście nie macie zainstalowanego Too Many Items, no to Wam się nie pojawi z Too Many Items. Wchodzimy w tryb jednoosobowy, w świat, który już tam sobie wybieramy.
Mam ten świat, już od razu widzę, że jest XRay zainstalowany, ponieważ pokazuje mi w lewym górnym rogu koordynaty. Zatem, aha, na tym. Zatem na pewno już jest zainstalowany. Teraz zobaczymy, czy działa Too Many Items. Proszę bardzo, jest. Jest Too Many Items. No i wiadomo, żeby latać, to sobie zawsze włączam tutaj Creative Mode i wtedy latam. Ale żeby nie przełączać tego wszystkiego, no to po to jest też XRay, żeby móc latać. Ale teraz, jak widzicie, podskakuję tylko i nie mogę. To także zaraz zobaczymy, jak to zmienić. A teraz jeszcze naciśniemy X i proszę bardzo, mamy tutaj wszystko pokazane, co jest pod nami. Właśnie zobaczyłam przedtem, dlatego był tam ten profil, który musiałam szybko zlikwidować, żeby Wam pokazać, jak to zrobić. O, że tutaj mam bardzo, bardzo, bardzo sporą kopalnię w pobliżu. Ok, czyli jak widzicie, XRay działa. A teraz sprawdzimy, jak to zrobić, żeby naciskam X z powrotem i już mam normalną trawę. A teraz zobaczymy, jak to zrobić, żeby móc latać. Otóż wychodzimy stąd, zapisujemy, wychodzimy z gry, wchodzimy do folderu .minecraft. Stworzył nam się tutaj poprzez właśnie zainstalowanie X-Raya folder config. Do niego wchodzimy i tutaj jest XRay. To jest notatnik zwykły, więc go otwieramy normalnie zwykłym kliknięciem dwa razy na tą ikonkę. I tutaj mamy, o, jest tutaj enable fly i jest false. Tutaj jest to false, zmieniamy na true i zapisujemy plik, zapisz, gotowe, zamykamy, zamykamy i wchodzimy i sprawdzamy, czy latamy. Wchodzimy do Minecraft oczywiście. I mamy wybrany profil, nie ten, który byśmy chcieli. Zatem musimy wybrać ten z X-Rayem. OK, play. No i czekamy. Także zawsze sprawdzajcie, czy macie odpowiedni profil wybrany. Tryb jednoosobowy, nowy świat, gramy w wybranym świecie. I tutaj przed chwileczką byliśmy. No i teraz klikam dwa razy spację i proszę bardzo, już mogę sobie latać. OK, i klikam X, w dalszym ciągu to wszystko działa.
I klikam drugi raz X i się wyłącza. Ok, zapisujemy, wychodzimy z gry. Ja już kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, wchodźcie na nowego bloga i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem papa, żegnam się strzałką, pa!
L L L L L L.